Wszystkim witam was bardzo serdecznie na kanale Team Roślina. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. No i oczywiście hashtag murem za Ukrainą. I teraz postanowiłem, że na każdym, albo przynajmniej postaram się, żeby na większości lub każdym najlepiej odcinku gdzieś w rogu była sobie flaga Ukrainy. Jako taki, wiecie, symbol wsparcia. O, mam pomysł. Nie będę wam dziś o tym mówić, bo dzisiejszy vlog, vlog e, będzie o seriach. Napomnę na chwilę o Zielonej Przygodzie dwa, a mianowicie o sezonie drugim. E, potwierdzam oficjalnie, choć zwiastun to powinien potwierdzić, chyba że ktoś nie kuma zwiastunu. <laughs> Ja sam przez chwilę go nie rozumiałam. E, ale wieje. Mm, sezon drugi będzie związany z czasem i proszę nie zadawajcie pytań, kiedy pierwszy odcinek z nowego sezonu, gdyż nie chcę sam tego ustalać, bo jak wiecie, tej serii nie tworzę tylko ja, choć ja stoję za jej techniczną i fabularną stroną, to jednak nie tylko ja w niej występuję, więc nie będę o tym decydować. No i yy, seria sezon pierwszy nie najgorzej się przyjął, choć sezon pierwszy Zielonej Przygody, tej oryginalnej, przyjął się dużo lepiej, to nie było, chyba nie było odcinka sezonu pierwszego Zielonej Przygody dwa, gdzie byłoby na przykład mniej niż dziesięć wyświetleń, a jeśli taki był, no to trudno, ale to pewnie jeden, bo tak to bym widział, także jest sens serii robić. Generalnie Zielona Przygoda dwa na razie będzie trwać do sezonu chyba czwartego. A to zależy od was. A, a teraz znów napomnę o reaktywacjach serii, bo jeśli chodzi o openingi, tutaj e, Wicka z Team Articuno chyba, czy z YouTube'a w komentarzach, no tak czy siak, mm, mówiła o, pisała o openingach. Przepraszam, wejdę tu, ale tu będzie mniej wiało. Przed chwilą było słońce. Pogoda zmienna, jak, nie wiem, w Anglii, bo to tam zawsze leje.
Także nie wiem, czy wyjazd tam byłby właściwą wyborem, jeśli chodzi o pogodę. Natomiast szykuję opening. To znaczy, to będzie mega opening. Nie będziemy otwierać jednej gazetki, tylko na przykład trzy. Dlatego proszę o chwilę cierpliwości. Ja naprawdę nie mam czasu y, szukać po sklepach z tymi, tam gdzie te gazetki są, czy po empikach, no na stogach nie ma empiku, więc to się nie opłaca. Y, specjalnie gazetek do filmu, ale jak będę gdzieś przy okazji, to postaram się trzy czy dwie dla was mm, no, ocenić je, bo e, ja generalnie e, moje oceny są zazwyczaj krytyczne. Może nie w tym przypadku, ale uwierzcie mi, jakbym miał ocenić moją szkołę, to lepiej, żebyście nie włączali takiego filmu. Nie wiem, czy taki powstanie. Nie wiem, czy chcę, na moją szkołę czas marnować. Was, wasz i mój czas. Mm, tak czy siak openingi niebawem powinny się pojawiać. Nie będzie to duża ilość, gdyż zaraz będzie P V Z Road Trip. Drugi sezon, trzeci i czwarty Zielonej Przygody. Zielona Przygoda dwa filmy pierwszy. Dużo innych projektów, a też inne serie czekają na powrót. Na przykład e, shortsy Puszek i Rika, one czekają w sumie na pojawienie się. Short już jest nagrany, ale nie zmontowany. Potrzebuję tam audio. Audio to kiedyś sobie ogarnę. W środę jadę do kina, więc będzie na to czas, bo nie będzie szkoły. Bo jutro. No bo dziś jest poniedziałek. Chyba że wy to oglądajcie gdzieś indziej w inny dzień. Mam nadzieję, że nie. Oj, tu nie wieje, tu jest super, no. Ja każdemu powiem, las to jest moje naturalne miejsce, środowisko bytowania. Yy, generalnie, no też to pewnie nie tylko ja zauważyłem. To jest vlog informacyjny, że bardzo spodobał wam się powrót naszego trio. Cieszę się z tego. Mm. I dziękuję wam za trzysta czterdzieści cztery subskrypcje. Very nice. No i oczywiście e, musicie, musicie coś o mnie wiedzieć, że ja teraz nie mam czasu na nic. Dobra, mam czas, ale na YouTube'a nie poświęcam, bo dotychczas było daily, nieoficjalne, bo ja nie, nie będę ogłaszać daily. Na pewno nie przez najbliższy czas, może w czerwcu przez tydzień, dwa, bo będzie czas, bo już nie będzie trzeba się do egzaminów uczyć. Um, I będzie playlista z Zielonej Przygody dwa, ale nie teraz. Y, czy jakieś serie jeszcze czekają na powrót? Y, myślę, że Story time. Ta seria, nie wiem, czy ją kontynuować. Możecie napisać w komentarzach. Ja się w tej kwestii ustosunkuję. No i dużo serii ostatnio zakończyliśmy. A, i odpowiem wam na pytanie. Um, może nagram o tym też osobny odcinek. Co się stało, stanie z Pokémon Fire Rush? Tutaj odpowiedź jest na razie prosta. Nie ma czasu, bo road trip się opóźnia. To bardzo źle, ale dla serii Fire Rush <laughs> bardzo dobrze. Generalnie sprawa jest taka, że nie chciałbym robić dziesięciominutowego odcinka, zresztą e, oczy by mnie już bolały, od, bo bym musiał do was mówić. A jak jest, a widać było po tych odcinkach, że one były na siłę niektóre. Które po prostu, no więc witajcie w kolejnym odcinku z Pokémon Fire Rush. Dziś przejdziemy sobie tam odznakę, coś tam. I przez kolejne minuty nic się nie odzywam. Raz na jakiś czas się odezwę. Po, po któryś tam sąsiedzi. Moi sąsiedzi z numeru osiemnaście, nie powiem wam gdzie mieszkam, choć większość tak pewnie wie, ale oni nie pozwalają mi i pewnie gdzieś będzie słychać ich. E, oczywiście, gdybym ja był pełnoletni, gdyby mi się chciało, to ci sąsiedzi dawno by mandat dostali. No ale nie chce mi się i ja nie mam na to siły. Ja jestem najczęściej miękką bułą, nigdy się nie odezwę, tylko przytak-, przytaknę, nie będę się targować. Choć w ich przypadku odezwałam się już <laughs> wiele razy, choćby przez ścianę, mówiłem, mówiłem, dyplomacja zawiodła. Polityczny, jeśli chodzi o tak to politycznie nazwę, dyplomacja zawiodła. Szkoda, że tyl-, nie tylko u mnie, z sąsiadami, bo konflikt z tymi sąsiadami trwa od zeszłych wakacji. Co ja poradzę? Generalnie, który to już raz używam tego słowa. Coś chciałem jeszcze powiedzieć. A! Co to? To coś tak, to coś robi? Coś, coś ma się stać? Zamach na mnie. Um, dzisiaj mam trochę lepszy dzień, bo się wyspałem. Prawie. Tak w dziewięćdziesięciu procentach jestem wyspany, więc mam <laughs> siłę nagrać dla was vloga. To wiecie, że nagrywanie na YouTubie to takie moje Któreś tam hobby, nie mam ich za wiele, ale lubię to robić, choć nie chce mi się trochę. A zwłaszcza, że prawie codziennie przez cały marzec, no dosłownie tak calutki, mamy sprawdziany kartkówki. Zrymowało się, jestem poetą. Generalnie będzie być może seria O czym myśli kot? Myślę nad czymś takim. Oczywiście Puszek, bo wiecie, sezon trzeci miał w planach ograniczyć występowanie Puszka do minimum, ale bardzo wam się spodobały koty. E, widzę to chociaż po wyświetleniach z shortsów. I o czym myśli, załóżmy, Puszek, mm, czy Rika może, <laughs> no to e, będzie też w formie shortsów, bo w shortsy, ja chcę wspierać shortsy, zwłaszcza, że nie mam monetyzacji. Ja wiem, jeszcze daleka mi droga do tego. Nie wiem, czy chcę zarabiać z YouTube'a. Zresztą pewnie polski YouTube by mi nic nie płacił, bo są stawki takie. Nieważne. Tak czy siak, jeśli na przykład załóżmy, że mój short, shorts jakikolwiek miałby, załóżmy, pięćdziesiąt milionów. Są pewnie takie. I YouTube by mi za to zapłacił, nawet jak nie mam monetyzacji. Nie wiem ile, pewnie niedużo, bo to polski YouTube no niewiele pewnie płaci. Eee, ja nie oczekuję nawet miliona, ale chciałbym przebić próg pięciu tysięcy wyświetleń. Tak, takie cele zostawiam. A co? Kto mi zabroni? No i będzie właśnie Puszka miało być coraz mniej. Wtedy, w tamtym etapie Puszka prawie nie miało być w Zielonej Przygodzie. Nadal jest on w małej ilości w Zielonej Przygodzie. A, a wy pewnie zapytacie się, i odpowiem wam jeszcze tylko na pytanie, dlaczego Puszka miało być mało, albo nawet wcale. Uwierzcie mi, Zielona Przygoda jest to seria, którą ja lubię. Ale choć wydaje się, że tego montażu jest tam zna- znikomej ilości, to ten, to niektóre odcinki, na przykład ym, ten e, przedostatni z sezonu pierwszego Zielonej Przygody Z P dwa, zajął mi czterdzieści minut, żeby go zmontować. Tak, wiem, niewiele tamtego montażu. To mi zajęło czterdzieści minut. YouTube to jest pochłaniacz mojego cennego czasu, którego nie wiem, czy mam jakoś mega dużo. Zależy, ile to żyje.
Czy dożyje stu, dwustu? dwustu nie da się chyba. No ale... E, także uwierzcie mi, Puszek to jest irytująca rzecz w Zielonej Przygodzie dla mnie. Choć wiem, wątków z Puszkiem można by było tam napakować w każdym odcinku. I Puszek będzie mieć osobny sezon. Mógłby mieć, bo jest na tyle wątków. Przykładem jest dziadek Puszka, który zginął. Oczywiście Puszek ma dziadka w prawdziwym świecie, ale nie wiemy, co to za kot. I wiemy, że nie żyje raczej. Przynajmniej ja tak myślę, bo kot z dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat będzie żyć. A Puszek ma jakoś dziewięć, dziesięć? Może. Nie wiem, coś od osiem do dziesięciu lat ma. Ech, no i... No i generalnie upierdliwie montować Puszka. Jeszcze to audio. Trzeba najpierw dokładnie zapamiętać słowo w słowo, które się mówi do Puszka, żeby to później dopasować, co Puszek ma powiedzieć najpierw, czy odpowiedzieć. Także Puszek jest upierdliwą postacią dla mnie. Choć nie może, nie, wiem, że ja jednak zdaję sobie sprawę. Jeśli Puszek zniknie z Zielonej Przygody, to zniknie pewnie połowa widzów. E, mam nadzieję, że nie, nie chodzi o subskrypcję, tylko o wyświetlenia. No a mnie motywują wyświetlenia, łapki w górę, komentarze, subskrypcje. E, więc Puszka usunąć nie... Chociaż, chociaż e, nie mogę usunąć, a przynajmniej żeby się on pojawiał, ewentualnie skończyć jego wątek jakoś. E, Richie wątek skończy się w sezonie czwartym. Jeśli do tego czasu seria przetrwa. Nie powiem wam jak. Mam na to plan. Wykonam go sam. E, no ale Puszka będzie coraz więcej. Gdyż po prostu Puszek to jest jak ciepłe bułeczki w lokalnym, w lokalnej społeczności, która nie widziała ciepłych bułeczek. To sprzedaje się i z Puszka zrezygnować nie mogę. A przynajmniej nie szybko, bo tak, jeśli Puszek zniknie z Zielonej Przygody, to musicie się nie, ma- nie będziecie się martwić, będziecie go mieli w innych seriach. Pewnie wiecie, dlaczego Puszka nie ma w takich vlogach? Bo nie chce mi się, po prostu nie chce mi się. Przyznaję się. Nie chce mi się Puszka do każdego odcinka wklejać. I musicie to kiedyś zrozumieć, że Puszek to jest upierdliwa postać w montowaniu. Żeby nie było, ja kocham swojego Puszka nad życie, ale montowanie tego, kiedy ja staram się wszystko montować jak najszybciej, żeby móc się jeszcze mieć czas wolny, to uwierzcie mi, Puszek nie jest dobrą postacią. Jeszcze do tego mamy Rikę, ale te postacie No, zakończą pewnie jakoś. To będzie tyle z tego bardzo długiego vloga. I znowu złamałem swoją zasadę, by robić krótsze odcinki, by mieć więcej czasu. Trudno. Ale zostawcie subskrypcję, lajka, bo to mnie bardzo motywuje. I napiszcie, czy waszym zdaniem Puszek powinien dostać własny sezon w Zielonej Przygodzie dwa, w Z P dwa, będę chyba tak mówić. E, jakiś wątek mu dać, czy dokończyć, czy wy widzicie jakiś wątek, czy coś, co nadawałoby się na wymyślenie jeszcze czegoś do Puszka, by rozbudować jego historię. Trzymajcie się, pa pa!